Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z Minecraft. Witamy. W poprzednim odcinku co? Budowaliśmy pierwszą fabrykę tego Irona. Jak widzicie, wszystko działa. Iron się produkuje, także jest dobrze, jest dobrze. Teraz jeszcze tylko muszę zostawić klucz. Oczywiście wszystko, co potrzebowałem, zostawiłem, bo dzisiaj będzie wyprawa. Będziemy się wybierać. Pozwiedzamy świat. Ogólnie chciałbym, tu byłem, także popłynąć w tą stronę, zobaczyć, co tu w tą stronę jest. Czyli musimy sobie iść. Albo możemy... Nie, pójdziemy wioską, pójdziemy tutaj, przeskoczymy pustynię. Tu i tutaj pod tym mostem, czyli jak tu się kierować, czyli kierujemy się w tamtą stronę. To w ogóle za... No mniejsza. Czyli idziemy do wioski. Mijamy tu. Muszę w ogóle ten most skończyć, ale to może ten most skończymy w momencie, w którym będę przebudowywał tą wioskę. Będę chciał oczywiście tu zbudować takie normalne domki. Może zbuduję mur wokół tej wioski, żeby się żadne tutaj potwory mi nie respiły, także żeby było dobrze. I oczywiście wpadłem. Dobra. Jako że mam magiczne buty, mogę skakać sobie po wodzie. Więc... Ale i tak zrobię... Kurde, mogłem z domu wziąć. Mam w skrzyni. Mam łódkę, no ale się... Zapomniałem się. Więc będziemy musieli ściąć parę drzewek, żeby postawić crafting table i O, przepraszam. I wtedy jak postawię crafting table, to zrobimy łódkę. Dokładnie. Czyli akurat tutaj jak mamy te drzewka, to zetnijmy. Akurat dwa. Dobra. Ok, czyli mamy teraz tak, tu od razu przeróbmy to na crafting. W ogóle to muszę wyrzucić, bo to jest mi niepotrzebne. Crafting. Serio? O, dobra. Dobra, mamy łódkę, no i tutaj to zostawiamy. I biegniemy. Także dzisiaj wyprawa. W kolejnym odcinku zastanowię się, co będziemy robić. A chyba że macie wy jakieś pomysły, a co mogę robić. Stańmy sobie tu, ok. O, przepraszam. Przepraszam. Może byśmy tu? Zobaczymy. Na razie biegnę. Oczywiście wskaźnik domu mam. Dobra. No i lecimy. Let's go. Dobrze, bo tu jest piach. Piach też będzie mi potrzebny. W dużych ilościach. W ogóle muszę zobaczyć, czy nie ma jakiegoś... Czy nie ma jakiegoś przepisu na budowę tego. Znaczy w sensie na piach. Bo będzie mi potrzebne też w dużych ilościach. Na budowę, w sensie chodzi mi o te. O szyby. Że jakbym rury robił czy coś, to będę miał po prostu rury. Znaczy w sensie ten gotowy jeden materiał. Delfiny. O. Także lecimy na razie. Musimy zobaczyć, co jest. Może jakąś tą... Może w końcu jakąś... Te wyspy też by się przydało pozwiedzać. O! Co to jest? To jest statek?
Co to było? To w ogóle... O. To mi niepotrzebne, to sobie wezmę. To coś atakuje. Tu pod tym nic nie ma? Nie. Czyli weźmy... Uff. Ziemniaki też mogę zostawić, schody też mogę zostawić. O kurwa. A, bo to jest respawn. Znaczy w sensie ten. Kurczę. Rzućmy. Zniszczmy to. Zaraz mnie zaatakuje. To jest Guardian. Pierwszy raz to spotkałem w ogóle w tej grze. Dobra. Sprawdźmy, co tu jest. O, fishing rod. To mi się przyda. Tego nigdy...
O, tu jest jeszcze ta skrzyneczka. Co tu jest? Kolejny fishing rod. Okej. No, wypłynąć muszę. Dobra. Skoczymy na górę. No, halo. O, chodź tu. Łajzo. Tu w ogóle coś jest, tak mi się wydaje. O, tu jest ten. I kolega. Dobra, weźmy. Zrespił się. Kurde. Prawie się utopiłem. Ale do tego Rotten Flesha muszę wyrzucić. Zlikwidujmy go, ok. Dobra. Zapomniałem, że tutaj jest te. To chyba wszystko. Dobra. Wyrzućmy od razu to i oj, no, halo. No. I pójdźmy spać, prześpijmy się. To mogę wyrzucić. To mogę zostawić, to mogę wyrzucić. Dobra, i płyńmy. Mówię, no nie mam jak się dostać na te wyspy. Więc będę musiał wymyśleć jakiś sposób. O, tam chyba jest ta. O kurwa, tu jest ta. No. I Jak one... Ta no. Kurczak, co ty kurwa tu robisz? Patrz, wyleciało... No kurwa ta. Piramida, czy jak to się tam nazywało? I tu kolejna, okej. Weźmy to, weźmy to. Weźmy to, weźmy to. I będziesz mnie tutaj kurwa atakować. Ja tylko chcę skrzyneczkę. O, to mogę wziąć, to mogę wziąć. To mogę wziąć, to mogę wziąć. To mogę wziąć, dobra. Spierdalamy stąd. Bo mnie biją. No to kiedyś musiał jakiś lepszy ten. W ogóle zastanawiam się, czy się może... Nie, nie dostanę się, bo nie mam kurwa tych materiałów, żeby się tam dostać. Co to było? Nie wiem. Dobra, zobaczmy to. Steampunk buty, to. Znaczy ogólnie żelaza nie musiałbym jako tak zbierać. Demet. Muszę się pozbyć tej deski. Dobra. O. Zobaczmy to, co to jest. Nie wiem, i tak pewnie tego nie znajdę. Ale chuj, zostawię. Co my tu mamy? Bikini, okej. Marchewki, okej. Dobra, wypłyńmy kawałek. Tu nic nie ma, nic nie ma. Czyli wskakujemy na wódkę. Na wódkę wskakujemy i płyniemy. W ogóle ta ropa mnie zastanawia, nie? Ui.
Ciekawe, czy to zadziała. Złapałem! Wow! To mogę wrzucić. To w ogóle okej. Dobra, to płyniemy. Płyniemy po oceanie wspaniałości, cudowności. Gdzieś może dopłynę. Ale w tym czasie się muszę napić. I zaprosić was na mojego streama. Na Twitchu oraz Kicku. Linki będziecie mieć w opisie, także codziennie od 18, tak plus minus 18, od poniedziałku do piątku, znaczy od poniedziałku do soboty, z sobotem ze znakiem zapytania, bo nie zawsze po prostu mam czas w soboty. Więc tak. Więc tak to wygląda. Ale od poniedziałku do piątku jak najbardziej zapraszam na streamki. Grany jest CS, grane są czołgi, grany jest Warhammer. Także jak najbardziej zapraszam. O, tu kolejna świątynia, ok. Dosyć dużo tych świątyń tutaj. Sobie chapnę. O, dobra. I płyniemy dalej. Wyprawa w nieznane. Tererere. O, widać na mapie tą świątynię, spoko. Żeby wejść do tej świątyni, to bym musiał stworzyć te... Ale ty! Będę mógł stworzyć w ogóle ten. Dobra. Tu wam pokażę, o co mi chodzi. To jest oczywiście sleeping bag, ale chodzi mi o stworzenie. To będzie nas tu w ogóle... Tak, właśnie. To mi będzie potrzebne. To będę mógł stworzyć. Ale najważniejsze, co będę mógł stworzyć, to jest to. Jest to. Czyli strój do nurkowania. W ogóle też jest strój do nurkowania w lawie, nie?
Chyba. No. Także też będzie strój do nurkowania. Będę starał się zrobić strój do nurkowania. I wtedy sobie przypłyniemy na te właśnie... O, jeju. Na te właśnie... No. Boże kochany, wysłowić się nie potrafię, nie? Świątynię, o. Co my tu mamy? Mercenaries. Weźmy to. Dobra, tu nic tak naprawdę nie ma. Jeszcze tu podpłyńmy. O, to muszę zabrać, to muszę zabrać. Tego nie muszę zabierać. Dobra. Mamy wszystko, płyniemy dalej. A jaki wielki w ogóle ocean, halo. Już mam przepłynięte ile? 2222 kratki od mojego domu. Kolejna świątynia? Ej, co to jest? Uuu. Co to jest? Cześć, ja wypłynę. Muszę zanurkować jeszcze raz. Weź, o kurwa, bo się ten. Muszę, bo się uduszę. Dobra. Wskoczmy na razie na łódkę, bo muszę to trochę ogarnąć. Weźmy sanda do ręki. To mogę tu. Use on land to trund dash. Okej. I tu będzie dobra. Muszę to zbadać, co tu jest.
Okej, i zanurkujmy sobie. Zróbmy to tak. Zróbmy tak. I się wkopmy tu. Dobra. Okej. Dobra, nie, no muszę tutaj... Dobra, zaraz jeszcze muszę zrobić jedną rzecz. Dobra. Czekaj, zaraz. Dom jest tam, czyli płyniemy tam. Okej, dobra. 20 mil na wodnej podróży. Także będziemy musieli chyba skończyć tutaj ten filmik. Ten odcinek. I o, akurat dopływamy akurat do lądu, więc tak. Skończymy ten odcinek i po prostu zaczniemy przygodę na nowym lądzie w kolejnym odcinku. Także dzięki wielkie za oglądanie, łapka w górę, komentarz. Napiszcie, co mógłbym zbudować w bazie, znaczy w sensie na moim tam, w mojej bazie tak naprawdę. I co, zapraszam na live'y, także peace out, bye, trzymajcie się.